Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dirta 3. No i dzisiaj rozpoczniemy sobie kolejne wyścigi. I tutaj widzimy, mamy kolejne odblokowane już wyzwania, więc właśnie te wyścigi dzisiaj będziemy jechać. Wiem, że jest dużo wyścigów, których nie przejechaliśmy jeszcze, jeżeli chodzi właśnie o te poprzednie, tak jakby to można było nazwać, serię. No i te wyścigi z czasem, myślę, będę sobie przechodził, ale po prostu chciałbym iść dalej do przodu, niekoniecznie zatrzymywać się, jeżeli mamy coś odblokowanego. Tak więc dzisiaj Land Rover, czyli taki fajny, dosyć przyjemny samochód. Będziemy tutaj z firmą Kicker właśnie rywalizować z tymi zawodnikami. Jesteśmy już na poziomie 5, czyli ustawiliśmy poziom trudności właśnie na 5. Jeżeli tutaj będzie wszystko tak, jak być powinno, to ten poziom zostanie i myślę, że będzie naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Chyba piątkę ustawiłem, albo czwórkę, kurde, wiecie co, nie pamiętam. Później najwyżej zobaczymy. No i jesteśmy w Kenii, ten rajd już doskonale znamy, on się tak naprawdę teraz już mało co różni, ale bardzo dużo fajnych różnych tras będziemy widzieć w kolejnych wyścigach. No a w tych właśnie tutaj rajd Kenii myślę, że tymi samochodami naprawdę także całkiem przyjemny. No i przede wszystkim tutaj rajd, który mi się podoba, który jeździ mi się całkiem przyjemnie. Tak więc oglądacie już kolejny odcinek z Dirta, jest to chyba 7. czy nawet 8. odcinek. Nigdy przed odcinkiem nie patrzę, za bardzo wyjechałem za szeroko. Nigdy przed odcinkiem nie patrzę, który to jest odcinek, ponieważ czasami nagrywam 3-4 odcinki po prostu pod rząd. Niekoniecznie skupiam się na tym, aby patrzeć, jaki to jest odcinek. Dopiero podczas renderowania zwracam uwagę i wtedy wpisuję odpowiedni numerek, ale podczas komentowania nie zaprzątam sobie tym głowy tak naprawdę. Zobaczymy, jak będzie tutaj za szeroko, za szeroko, praktycznie uderzyliśmy w drzewo. Zobaczymy, jaki będzie międzyczas, czy poradziliśmy sobie z poziomem trudności, który mamy ustawiony, czy może ten poziom zwiększyć. Myślę, że przewaga jest bardzo duża i tutaj będzie trzeba ten poziom jednak zwiększyć, aby tutaj nie być aż tak często na pierwszej pozycji, bo albo jeżeli już, to walczyć. Tam no 2 sekundy, to jest duża przewaga, ponad 2 sekundy. Więc może i czas jeszcze poziom zwiększyć. Nie spodziewałem się, że będę tak szybko te poziomy zwiększał, ale po prostu bardzo szybko przystosowałem się do tego poziomu trudności przeciwników. No i rajd Kenii po raz kolejny, więc tutaj gorąca, gorąca pustynia. Bardzo mi się podoba.
No i zobaczmy sobie może, zobaczmy, jaki jest poziom trudności. Jest czwórka jednak, a więc dajmy na piątkę. Myślę, że będzie teraz już całkiem nieźle. Zobaczmy właśnie ten fajny Mitsubishi, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. No a my tym Land Roverem także dajemy radę. No i przed nami są zawodnicy, więc teraz z ostatniej pozycji startujemy, więc no i zobaczymy, czy tutaj ten poziom trudności da dużo, czy jednak także będziemy wygrywać i to znacznie. No ale jeżeli będziemy wygrywać, to ustawimy sobie na maksymalny poziom trudności przeciwników. Tak więc nie ma się co tutaj spinać. Jeszcze bardzo duża ilość wyścigów przed nami, w ogóle bardzo dużo zadań, które będą no jednak nam troszeczkę utrudniały. Te kolejne wyścigi, takie jak Monaco, czy właśnie te driftowe wyścigi, to będą bardzo ciężkie zawody. I myślę, że tutaj naprawdę trzeba będzie się mocno starać. Okej, zobaczmy pierwszy międzyczas był jakiś, za chwileczkę powinniśmy się przekonać, jaki będzie drugi już międzyczas, bo tutaj widzimy, że jeden już przejechaliśmy. No i tutaj mamy już drugi sektor, jaki będzie na razie pierwszy z przewagą sekundy. Więc no już jest lepiej, już jest lepiej. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało pod koniec tego rajdu. No i czy będziemy tutaj mieli dużą przewagę? Jeżeli będziemy mieli dużą, to ustawimy maksymalny poziom trudności, ale myślę, że dopiero po jakimś tam kolejnym wyścigu. Zresztą zobaczymy. Nie będziemy się za bardzo spinać. Kończymy trzeci sektor, no i zobaczmy, jaka przewaga, już większa przewaga, prawie 3 sekundy, więc zobaczcie, że jednak da się jechać naprawdę szybko. No nie ukrywam, że dawają mi to także dużo, daje mi wyścigi z chłopakami na multiplayerze i tam bardzo duży poziom, na pewno dużo większy niżeli tutaj w grze, dlatego też chyba poziom szósty będzie najlepszym możliwym wyborem. No i zobaczmy ostatnie metry, jaka będzie przewaga. Jest pierwsza pozycja, no tutaj można było się tego spodziewać. Ale jaki czas? 3-4 sekundy praktycznie, więc masakra, masakra, duża przewaga. Więc ustawimy sobie najwyższy poziom trudności. Nie będziemy tutaj za bardzo spinać tyłka. Ustawimy sobie maksymalny poziom trudności i mam nadzieję, że jednak damy sobie radę tym razem. Będzie to taki nocny wyścig, całkiem przyjemny, bo trzy w sumie takie OS-y, można to nazwać OS-ami, jedziemy właśnie w tym odcinku, a jeszcze wam pokażę fajny, fajny wyścig w Monako. Bardzo przyjemny wyścig i tutaj naprawdę można pokusić się o to, że te wyścigi w Monako są jednymi z najciekawszych, z tego względu, że jest tam naprawdę ostra walka, no i ten poziom trudności jest także całkiem niezły. Tak więc nocna Kenia, no i zobaczmy, na jakiej pozycji będziemy w stanie dojechać w tym właśnie wyścigu, w tym właśnie rajdzie, nie wyścigu bardziej.
No i tutaj będziemy na pewno mocno, mocno cisnąć do przodu. Jak na razie pierwsza pozycja z przewagą około sekundy. No więc jest całkiem sympatycznie i całkiem, całkiem nieźle, muszę przyznać. Przejdziemy sobie właśnie do kamerki, do środka. No i zobaczymy, może dzięki temu nie będziemy tacy szybcy, bo jednak ta kamerka z zewnątrz bardzo mi odpowiada, muszę przyznać. No więc zobaczmy, jak tutaj będziemy jechać, jaka będzie strata, albo jaka będzie przewaga właśnie nasza. Więc za chwileczkę zobaczymy. Wow, tutaj już strata troszeczkę jest ponad sekunda, więc może przejdźmy już do tej innej kamerki, żeby tej straty za dużej nie było. No i tutaj widzimy, że dosyć agresywnie jadę, ale mimo wszystko poziom trudności jest już wyższy, więc tutaj nie można sobie pozwolić na jakieś dużo słabsze sektory. Na której pozycji jesteśmy? Na pozycji czwartej jednak, więc tam przewaga była chyba niezbyt duża. Zobaczmy, no sekunda, półtorej dosłownie. Półtorej sekundy około, ale przewaga ogólna jest no, dosyć duża, więc nie ma tutaj za bardzo się co stresować. Zwyciężyliśmy w tym rajdzie na tych trzech odcinkach. Myślę, że całkiem nieźle sobie poradziliśmy. No i teraz zobaczmy, co nas czeka w kolejnych. Tutaj właśnie, tak jak wam mówiłem, są te Port Hercule Child Monaco. I te właśnie sobie wybierzemy. Sobie właśnie wybierzemy te oto świetne, jakże cudowne wyścigi w Monaco, w Monte Carlo. Doskonale znacie te wyścigi. Myślę, że jeżeli ktoś grał w Dirta, to doskonale wie, że to są całkiem fajne, fajne i naprawdę sympatyczne wyścigi. No i będziemy jechać tym znakomitym samochodem. Mi się ten samochód bardzo podoba i ja sobie kiedyś obiecałem, że jeżeli dostanę w końcu tą swoją pracę, którą bardzo, bardzo bym chciał, i będę zarabiał w miarę dobre pieniądze, to sobie właśnie takiego Lancera kupię. Może nie tego z 2012 czy 2013 roku, może nie tego, ale takiego z 2008, 2009 może mi się uda, bo ceny tych samochodów nie są może jakieś bardzo wygórowane, ależ wypadek, wow, fajnie to wyglądało, całkiem przyjemnie. No i tak jak wam mówiłem, właśnie takiego Lancera bym chciał mieć, strasznie mi się ten samochód podoba, może i bardziej podoba mi się ten Lancer Evo 8 czy 9, ale to są samochody już dużo droższe, jeżeli chodzi o samochody w dobrym stanie. Dlatego no chyba raczej na razie mi nie będzie stać na taki samochód. No ale może w przyszłości zobaczymy, kto wie, może wam się kiedyś pochwalę tym samochodem na YouTubie, zobaczymy. Jeżeli taki samochód będę miał, to jak najbardziej coś tam kiedyś nagram dla was. Tak więc rozpoczęliśmy drugie okrążenie tego wyścigu. Te okrążenia naprawdę bardzo szybkie. 8 okrążeń wyścigu o Grand Prix Monaco, można powiedzieć, bo jak doskonale wiecie, jest to w Monaco.
Tutaj chyba ten, nie wiem, czy to jest w ogóle powiązane z torem w Monako, czy w ogóle to są jakieś te uliczki w Monako, nie wiem, czy tutaj właśnie to nie jest ten prawy zakręt, tutaj właśnie z tymi szykanami, ale dużo, dużo szerszy. Tak mi się wydaje, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Tak więc nie będę się rozdrabniał właśnie za bardzo na ten temat. Myślę, że tutaj trzeba będzie po prostu jechać jak najszybciej. Widzimy uślizg. Bardzo fajnie wyglądały te uślizgi podczas tych poprzednich rajdów, kiedy właśnie tych wyścigów, kiedy jeździliśmy drift samochodem Kena Blocka. No i tutaj widzimy, że przed nami jest Ford Focus, także znakomity samochód, bardzo fajny. Ale jeżeli miałbym wybierać pomiędzy tymi dwoma samochodami, to wybrałbym to Mitsubishi, które po prostu mi się bardzo podoba. No ale cóż, czwarte okrążenie i tutaj naprawdę jedziemy na granicy przyczepności. Za nami bardzo blisko są rywale. Ta przewaga pomiędzy tymi właśnie dwoma zawodnikami, czyli tutaj przede mną jest jakiś Graham Holiday, no i właśnie BERTT Games, no to jest jednak różnica jakichś 3 sekund. Tutaj widzimy te części cały czas rozsypane po torze. Tutaj nie ma przerywania wyścigów, co mi się bardzo podoba, nie ma żadnych safety carów ani innych sytuacji i historii. Tutaj po prostu jest ostra, agresywna walka, ależ uderzenie, wow, ale to wyglądało pięknie. Bardzo, bardzo agresywnie, po raz kolejny uderzenie i tutaj naprawdę już jest widać agresję. Widać agresję tych kierowców. No i jest całkiem przyjemnie, muszę przyznać. Tak więc, no jak na razie całkiem, całkiem nieźle jest pozycja pierwsza, ale tutaj za szeroko jest jednak druga pozycja, szóste okrążenie tego wyścigu. No, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa walka, wciskamy się tutaj, jednak przed nami jest ten Graham Holiday. Holiday bardziej bym tutaj chyba źle wymawiam. Kompletnie tych kierowców nie znam, chyba są to wymyślone nazwy, ponieważ takiego kierowcy rajdowego, kierowcy wyścigowego nie znam, nigdy nie słyszałem. No ale jeżeli jest, to mi oświetlcie może akurat. Ja nie będę tutaj sprawdzał w Wikipedii, może wy sprawdzicie i mi po prostu napiszecie. Pójdę na łatwiznę. No i tutaj, aj, uderzenie w ścianę, ależ ładny, ładny tutaj widzimy kontakt. No fajnie to wygląda wszystko, bardzo mi się podoba. No i my teraz tą agresywną jazdą pokazujemy, że naprawdę muszą się z nami liczyć. No i wygramy, myślę, ten wyścig, jeżeli tylko zachowamy zimną krew. No a ten samochód przeszło 700 koni mechanicznych, naprawdę moc piorunująca. No i myślę, że tutaj naprawdę już nic nie powinno się wielkiego wydarzyć. Zobaczmy sobie może, jak będzie wyglądało ostatnie okrążenie, ósme okrążenie tego wyścigu.
No i powoli, powoli z tego odcinka, w tym odcinku będę się z wami żegnał. Tutaj jeszcze kilka tych naszych fajnych zakrętów, które myślę, że już nie powinny nic zmienić. Przewaga ponad sekundy, prawie 2 sekundy nad drugim kierowcą. No i moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie na drugi wyścig właśnie w Monako, który zobaczycie już w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!